Witajcie na kanale Kwasogranie, Franek Kole za sterami Hutnika Kraków. Mecz z Arką odbywa się po zwycięstwie nad Polonią Warszawa, więc mamy co świętować, a zespół jest już przygotowany i ułożony na to kolejne spotkanie. Aczkolwiek chyba dokonamy zmian, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych. Zejdzie z niej Kort, a wejdzie Głogowski na tą ławkę. Będzie on uzupełnieniem składu, jeśli Mrowca nie będzie w stanie kontynuować tego meczu. Tabela przedstawia się następująco. Dziesiąta pozycja Hutnika, Arka Gdynia, no, ostatnie miejsce, dwa punkty w tym sezonie. Nie dajmy kibicom Arki powodów do radości w tym spotkaniu i sprawmy, żeby kolejny mecz był przegrany. Trzy punkty nam się przydadzą. Jesteśmy na fali po wygranej z Polonii. Wiadomo, że to jest inna drużyna, inni zawodnicy, jest jakaś rotacja w tym składzie, ale Kikorian stwierdził, że wyjdzie. Kikorian stwierdził, że pomoże drużynie tak jak w poprzednim meczu i wydaje się, że ma to sens. Ma to sens. Zobaczymy, jak będzie sobie radził w tym spotkaniu. Czubak, Marcinkowski, Kikorian, a i świetna piłka w stronę prawego pomocnika Hutnika, Łobojko. McManus wraca na pozycję McManus, będzie próba blokady, Frontczak. No nie spodziewaliśmy się, że tak łatwo minął obrońców piłkarze drużyny przeciwnej. Arka Gdynia zaskoczyła, od razu ruszyła do ataku. Nie ma tutaj ceregieli. Będą próbowali zdobyć bramkę. Jagiellonia Pogoń, Grosicki z bramką, ciekawe. Wolski. Szybko tracimy futbolówkę, nie potrafimy się utrzymać. Czubak jeszcze raz obija bramkę, bramkę naszą. No i niestety błąd obrony sprawił chyba Mrowca, podał piłkę wprost pod nogi zawodnika Arki Gdynia. Zobaczymy to jeszcze raz, a z prezentu skorzystał jak najbardziej Kobacki Ola. Bardzo dobry prezent. Fajnie rozpoczęliśmy to spotkanie. Nie możemy doczekać się bramki. Numer jeden dla Hutnika. Na razie Arka Gdynia troszkę nas, troszkę nas przytrzymała.
Teraz piłka do Kikoriana. Kikorian walczył, ale musimy się obejść smakiem. Łużycki. Lok. Do kogo? Łużycki. McManus. Piłka do boku. Kieliś. Dobrze. Od razu do Wolskiego. Wolski ma czas. No właśnie, ma czas i oddał piłkę do Łobojko. Marcinkowski. Hajda. Hajda. Głogowski. Nie istniejemy, nie istniejemy. Arka gra bardzo dobre spotkanie. Ciekawe, dlaczego okupują ostatnie miejsce w tabeli, jak po ich grze nie widać tego. Głogowski, daleka piłka na uwolnienie, ale znowu złapana futbolówka przez Arkę i kolejny raz będą próbowali namieszać w strukturach obronnych Hutnika. McManus, dobrze, ale tylko na chwilę. No niestety, przegrywamy z Arką dwa zero, miało pójść gładko, mieliśmy utrzymać ten wynik Arki, czyli siedem dodać ósmą przegraną. Niestety nie istniejemy, nie istniejemy. Arka rozgrywa świetne spotkanie. Szkoda, że przełamują się na nas. Głogowski, Backi, Ola, pięćdziesiąta minuta, a Arka kolejny raz atakuje. Kątczak odbija piłkę, dochodzi do strzału, Głogowski, Dziuba. Dobra, zróbmy to.
Kieliś, Polski, Dziuba, Dziuba. pięćdziesiąta ósma minuta, łapiemy kontakt, łapiemy kontakt. Koran, Miechówka, dobra, zróbmy to. Lok, niestety piłka za plecy. McManus, próbuje się przebić McManus, zagrana piłka bardzo wysoko. Lok, Mas, na razie zostawiamy chyba jeszcze Lokach przez chwilę. Mrowca, Marcinkowski, Hajda, no i niestety ta piłka nie dociera do adresata. Faulował yy, Marcinkowski, Lok zmieniony, Mas wejdzie i Kowarik za Hajdę. A i teraz ładnie przełożył nas zawodnik Arki, Wolski. A i faulowany. Mocny faul piłkarza Arki. Co się dzieje? Nie wstaje Wolski. Zobaczmy, jaka decyzja sędziego. Jest żółta kartka. Mas już na boisku. Mas, powalczymy o tą drugą bramkę. osiemdziesiąta pierwsza minuta. Walczymy o bramkę numer dwa. Ale to na razie Arka ma decydujący głos w tej sprawie. osiemdziesiąta trzecia minuta. Olaf Kobacki.
Wolski. Wolski. Sporo miejsca ma Wolski na skrzydle. Teraz udaje mu się wygrać pojedynek biegowy. Podanie do Masa. Mas strzela. Mamy bramkę na dwa do dwóch. Mas strzela. Świetnie to wygląda. Mas. Mas mógł być bohaterem. Mógł być Mas bohaterem. Miał okazję na zdobycie gola na trzy dwa. Jest remis. Ważny remis. Ważne złapane punkty. Dzisiaj bardzo słaby mecz naszej drużyny, ale Mas, Dziuba, no, wejście smoka, wejście smoka. Dobrze, że go nie sprzedaliśmy.
Dziękujemy. Prosilibyśmy o odpowiedź na parę pytań.
Odnajduje się.
Dziękuję.
Mecz z Legią. Mecz z Legią to będzie ciekawe na pewno wyzwanie. Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam Was na kolejne spotkania. O, nikogo więcej nie jest w stanie znaleźć w Rumunii. Dobra, będziemy zmieniać kraj. Będziemy zmieniać kraj na Szwajcarię, na Niemcy. Nieobecni zawodnicy. Rozważę Twoją prośbę. McManus został powołany do Irlandii Północnej. Super, że został zauważony. Tabela jedenasta pozycja. Spadamy. No, wygrana z Arką dużo by zmieniła. piętnasta pozycja, ósme miejsce by było. A tak, no to no nie, czternaście, czternaście punktów, więc bylibyśmy na dziesiątym miejscu. Yy, ważny punkt, szanujemy. Dziękuję Wam za dzisiaj. Oglądajcie, komentujcie. No i widzimy się w kolejnych spotkaniach. Trzymajcie się, cześć.